Hejka! Witam Was w pierwszym filmiku z serii Q and A, czyli pytania od Was. Mam nadzieję, że taki filmik Wam się spodoba i że będziecie mogli się czegoś więcej o mnie dowiedzieć. Akurat to jest pierwszy filmik z tej serii i pod ostatnim filmikiem zadawaliście pytania do tego filmiku. I dziwo było ich bardzo, bardzo dużo, za co Wam dziękuję. Jeżeli coś byście jeszcze chcieli mi zadać, to piszcie to pod tym filmikiem. No i myślę, że bez zbędnego przedłużenia zaczynajmy, bo tych pytań jest naprawdę dużo. I pierwsze cztery są od Magdy Kruk. I zapytała się mnie, czy mam rodzeństwo. Tak, mam rodzeństwo, mam młodszą siostrę Martynkę. Dalej, ile masz lat? trzynaście. Trzecie, jakie masz zwierzaki? Mam królika, bazylka i na Snapie go często pokazuję, więc w opisie macie właśnie nazwę na, do mojego Snapchata i tam go chyba najczęściej pokazuję. I dalej czwarte pytanie, i to już w sumie ostatnie. Jakie jest twoje hobby? I może na razie powiem tak w skrócie, i jest to taniec, śpiew, aktorstwo i oczywiście nagrywanie filmików. Okej, kolejne pytanie jest od Majki Pajki i zapytała się mnie, jakiego youtubera, youtuberkę lubisz najbardziej? Ja nie mam w sumie jakiejś takiej ulubionej youtuberki lub youtubera. W jeden miesiąc lubię daną youtuberkę, która ma, przypuśćmy, sto subskrypcji, a w kolejny miesiąc lubię jakiegoś youtubera, który ma dwieście tysięcy, więc to tak mam zmiennie, ale myślę, że już od bardzo, bardzo dawna oglądam Glam i Gram Paulę, tak dosyć na bieżąco przynajmniej staram się. Kolejne pytanie jest od Kot Patrycji i zapytała się, czy będą filmiki typu kolonie czy coś. I myślę, że jeżeli gdzieś pojadę oczywiście, to się pojawią takie filmiki. Dalej są pytania od Natalii Małek i zapytała się mnie, czy mam chłopaka. Nie, nie mam. Do jakiej klasy chodzę? I tutaj w nawiasie napisała A, B, C i tak dalej. I chodzę do klasy pierwszej A w gimnazjum, jeżeli ktoś jest tak bardzo zainteresowany, to jest to klasa humanistyczno-językowa. Dalej, gdzie mieszkasz?
Polsce. W Polsce.
A tak dokładnie w województwie mazowieckim. Dalej, twój ulubiony kolor. I nie mam ulubionego koloru. Wszystkie są naprawdę bardzo, bardzo ładne i świetne i wszystkie są cudowne kolory i każdy mi się podoba. Ale widzicie, po wnętrzu mojego pokoju
Bardzo lubię czarny, biały, fioletowy, lubię również różowy, granatowy, niebieski, miętowy. Em, ogólnie lubię bardzo no, kolory neonowe i pastelowe, ale też lubię bordowy, beżowy. Nie no, jest tego naprawdę bardzo dużo.
nie mam ulubionego. I dalej Natalia napisała, pozdrawiam Cię, jesteś super. E, dziękuję, strasznie mi jest miło, piszecie takie miłe komentarze i ja również Cię serdecznie pozdrawiam i przesyłam buziaczki. Dalej jest pytanie od Lulci Lol e, i spytała się, czy wolałabym skoczyć z dachu, czy z wysokiego jak dach drzewa.
No i wiecie, tutaj można się trochę posprzeczać,
Dlatego, bo na ogródku mam taki mały drewniany domek, który nie jest za wielki, on ma ze dwa metry, może troszkę ponad. E, no, jakbym skoczyła z takiego małego domku, to nic by mi się wielkiego nie stało, bo to jest tylko jednak dwa metry, więc raczej by mi się nic nie stało. I chyba wolała z dachu skoczyć z takiego małego domku.
ale pewnie akurat tutaj chodziło e, Lulci Lol o to, że z takiego domu, jak ja mieszkam, albo z drzewa. Powiem wam szczerze, że jak zobaczyłam to pytanie, to byłam bardzo zainteresowana tym pytaniem i ciągle się zastanawiam, co bym wolała. Ale doszłam do tego wniosku, że nie skoczyłabym ani z tego, ani z tego. Ale jeżeli już, jeżeli ten użytkownik by mi kazał skoczyć, bo tak, <laughs> to bym wybrała chyba drzewo, dlatego, bo bym mogła się złapać gałęzi i
Tak jak małpka by mogła się wspinać po tym drzewie.
I dzięki temu by spowodow- to by spowodowało, że ten wypadek by był mniej bolesny. Dalej są pytania od Natalki Imielskiej i jest to moja koleżanka z klasy, którą serdecznie pozdrawiam. No i napisała: hejka!
No cześć.
Świetny filmik, Palła.
Dziękuję.
E, moje pytanka, jak spędziłaś Halloween?
X D D.
To może być ciekawe. Tak, owszem, jest ciekawe. W sumie teraz nie jest za bardzo czas na Halloween, ale mniejsza. <laughs> To taki sekret. No, ale w Halloween było naprawdę ciekawie, bo właśnie przyszła do mnie ta Natalka, przyszła do mnie również moja koleżanka Julka e, i mój kolega Mateusz. I spędziliśmy ten Halloween razem. I wydaje mi się, że było bardzo śmiesznie, bo em, pod koniec jak chodziliśmy, to Natalce zgubił się telefon. No oczywiście szukaliśmy go, szukaliśmy bardzo długo, e, no ale jak się już pogodziła ze startem, zadzwoniła tam do rodziców, rodzice zablokowali karty i tak dalej, to e, jak już przyjechali oczywiście po nią rodzice, to po drodze znaleźli jej telefon i leżał na środku ulicy przed moim domem. I naprawdę ja nie wiem, dlaczego my go nie zauważyliśmy. I jeszcze miał taką charakterystyczną obudowę z frytkami z McDonalda. Ja nie wiem, dlaczego tego nie zauważyliśmy, ale no, znalazł się, znalazł się, to chyba dobrze. No, ale jeszcze śmieszna była sytuacja na Halloween, tak się zaczynam zastanawiać, w ogóle było dużo śmiesznych akcji, bo jeszcze tam ktoś tam nas gonił i tak dalej. No ale jeszcze śmieszna akcja była taka, że jak chodziliśmy po cukierki, to oddaliliśmy się od mojego domu. E, oczywiście u mnie w domu była tam jakaś kola, była woda, soki, e, były słodycze. E, i nie tylko, bo też mieliśmy zamówić pizzę. No ale właśnie potem e, nam się strasznie chciało pić, a to, że byliśmy daleko, to już nam się nie chciało wracać. No i wchodząc do jakiegoś pierwszego lepszego domu, do jakiegoś budynku, to oczywiście
Mądra Paulinka zamiast cukierek albo psikus powiedziała cukierek, woda, pizza albo psikus. Tak, to cała ja.
moja wyobraźnia nie zna granic. Okej. Okay. I myślę, że na Halloween to tyle, bo nie chcę się za bardzo na ten temat rozgadywać, bo będę marnowała czas, a ten filmik i tak pewnie będzie długi. I seria szybkich pytań od Natalki. Dom czy dwór? Wydaje mi się, że dwór. Ja lubię spędzać czas aktywnie, a nie siedząc w domu i...
Grać w C S a, w G T A albo w Minecrafta, więc...
Wydaje mi się, że dwór. Coca-Cola czy Pepsi?
Mm, zależy też jakie, ale ja ogólnie rzadko piję te napoje, e, tylko okazyjnie, ale chyba i tak wolałabym Coca-Colę. Podstawówka czy gimnazjum? W podstawówce miałam świetnych ludzi, świetnych nauczycieli i naprawdę wszystko było świetnie. W gimnazjum też jest nawet fajnie i wydaje mi się, że też poznałam dużo fajnych koleżanek. Ale wydaje mi się, że najfajniejsze to by było to, gdyby wszystkie osoby z mojej podstawówki przyniosły się do mojej klasy w gimnazjum i żebyśmy mieli sześćdziesięcioosobową klasę. To by było najlepsze. I ostatnie pytanko od Natalki. Pozdrowisz? Tak, pozdrawiam Cię. W ogóle pozdrawiam wszystkie osoby, które napisały pytania i które zostawiły pod tym filmikiem łapkę w górę, jak i pod tym wcześniejszym. Okej, dalej są pytania od Niny z kanału Świat Niny i zapytała się, ile mam lat. To pytanie już było i jeszcze może raz odpowiem trzynaście. E, czego najbardziej nie lubisz jeść? Uuu, jest tego bardzo dużo, jest wiele rzeczy, których nie lubię jeść, ale nie lubię kaszanki, wątróbki, szpinaku, masła, yy, owocówki, czarniny, no nie wiem, to są takie najgorsze rzeczy, to jest top sześć rzeczy, których nienawidzę, tak. Mm, jakie są Twoje ulubione kolory? E, na to już odpowiadałam. E, czym jest Twoja pasja? To tylko YouTube czy coś jeszcze innego? E, tutaj się może troszkę e, rozgadam. Właśnie interesuję się tańcem i e, chodzę na tańce już od siedmiu lat, a jeszcze wcześniej chodziłam na rytmikę i na jakieś tańce w przedszkolu. E, I wydaje mi się, że to jest taka jedna z moich pasji. E, Ale również interesuję się aktorstwem i właśnie to się wzbudziło we mnie w podstawówce, bo zapisałam się na teatralne. E, Teraz niestety nie chodzę już na te teatralne, bo jestem w gimnazjum, ale w podstawówce chodziłam i było świetnie, często miałam właśnie główne role, e, mieliśmy wiele przedstawień, fajna była pani i w ogóle wszystko było naprawdę świetne. Mam fajne wspomnienia właśnie odnośnie tych teatralnych. E, pozdrowisz mnie? Tak, serdecznie Cię pozdrawiam. Pytanie od Oliwki X D, a tak dokładnie pytania. E, I zapytała się mnie, czy wolę iPhone'a czy Samsunga. E, I nie miałam ani tego telefonu, ani tego, ale wydaje mi się, że z wyglądu, z kształtu bardziej bym wolała iPhone'a. No ale w sumie Samsungi też są całkiem spoko, ale chyba jednak wolałabym iPhone'a. W sumie nie wiem jak z użytkowaniem, ale no. E, co wolisz, koty czy psy? Psy. Dalej jest pytanie od Alicji X D. Kurczę, czy to jest Oliwia? Jak jest tutaj Alicja?
Czyżby jakieś bliźniaczki?
Ale Ala zapytała się, tańczysz? Tak. E, a jeśli tak, to w jakiej grupie jesteś zaawansowanej czy początkującej? Wydaje mi się, że to jest bardziej zaawansowana grupa, ponieważ jednak chodzę już na te tańce siedem lat i myślę, że to jest bardzo, bardzo dużo, więc wydaje mi się, że to jest bardziej zaawansowana. Dalej są pytanka od brokatowego jednorożca i jest to moja koleżanka Julka, którą serdecznie pozdrawiam i zobaczcie, jak się postarała, żeby napisać te pytanka, jakie powstawiała te emoji na początku, że po prostu wow.
Ale dobra, bez zbędnego przedłużenia, zaczynajmy. Jak ma na imię twoja najlepsza przyjaciółka? I w sumie, jakby się tak zastanowić, to ja jakiejś takiej najlepszej przyjaciółki to raczej nie mam, ponieważ wydaje mi się, że najlepszy przyjaciel jest taki szczery, nie zdradzi żadnego sekretu, jest taki no, miły, wyrozumiały. Przede wszystkim przyjaciele nie powinni się kłócić. Powinni sobie nawzajem ufać, wspierać, a nie przygnębiać. I wydaje mi się, że jak na razie nie znalazłam żadnej takiej najlepszej przyjaciółki, ale mam najlepszą koleżankę, z którą się dobrze dogaduję. Właśnie jest to Julka. I myślę, że w przyszłości może z tej, z tego, że jesteśmy koleżankami, narodzi się przyjaźń i no, by było fajnie. Dalej, czy ktoś Ci się teraz podoba? No jasne, że tak.
Mój królik.
Na ile lubisz swoją przyjaciółkę? Od jeden do dziesięciu. A jak już mówiłam, przyjaciółki jako takiej nie mam, ale myślę, że mogę uznać ją jako Julkę i w sumie nie będę tutaj oceniała ludzi, ja nie lubię oceniać ludzi i nie będę tutaj mówiła czy od, od jeden do dziesięciu, bo po prostu wiem, że każdy w swoim życiu popełnił jakieś błędy, których na pewno żałuje i nikt nie jest idealny, a więc na pewno by to nie było dziesięć na dziesięć. No i tak. Kolejne pytanie, gdzie chciałabyś pojechać na wakacje? W sumie mi to obojętnie, na pewno bym gdzieś na, na, na kolonię, może gdzieś za granicę, albo nad morze, na Mazury, w góry, z rodzicami może też bym gdzieś pojechała za granicę albo nad morze. Nie no, fajnie by było. Dalej, z kim chciałabyś pojechać na te wakacje? E, no i zależy, jeżeli to by był jakiś wyjazd rodziny, to chciałabym wyjechać z moją najbliższą rodziną, czyli z rodzicami i z moją siostrą. A jeżeli na kolonię, to myślę, że chciałabym pojechać właśnie z moją koleżanką Julką. Dalej, z kim chciałabyś nagrać filmik? No, filmik bym chciała nagrać z jakąś słowną osobą, ale poza tym chciałabym też nagrać właśnie z tą moją koleżanką Julką, z moją siostrą. No i jest wiele osób, z którymi chciałabym nagrać filmik. Twoje ulubione piosenki teraz? Hmm. To jest trudne pytanie, bo właśnie to tak samo jest jak z piosenkami, tak samo jest jak z e, właśnie z youtuberami. E, ale bardzo mi się podoba piosenka mm, Alana Walkera Alone. Wydaje mi się, że teraz mam właśnie taką fazę na Alana Walkera i chyba teraz jego piosenek najczęściej słucham, ale no właśnie w kolejnym Q and A też może, może ktoś zadać pytanie w komentarzu, e, jaką piosenkę lubię, bo pewnie w następnym Q and A będę lubiła jakąś inną, więc... E, czego się boisz? E, boję się pająków, robaków, yy, różnych, no nie wiem, jakoś tak z takimi robakami, owadami, strasznie się tego boję. Ulubiony przedmiot w szkole. Hmm, bardzo lubię chemię, o dziwo, bo jestem w klasie humanistyczno-językowej, czyli rozszerzony polski, rozszerzone języki, francuski, e, angielski, ale e, wydaje mi się, że właśnie chemię <laughs> bardzo lubię e, i bardzo też lubię francuski i W F. No, takie top trzy moje ulubione przedmioty. Co teraz robisz?
X D.
Teraz, jak możecie się spodziewać, nagrywam filmik. Wow! Lubisz szkołę? E, nie lubię szkoły. Z kim ci się najlepiej gada? E, I myślę, że z każdym z mojej klasy się dobrze gada, z moimi rodzicami mi się dobrze gada, z każdym mi się dobrze gada, nawet z wami mi się dobrze gada i z kamerą moją. No. Ale chyba e, najczęściej przez telefon rozmawiam właśnie z Julką. Pozdrawiam cię serdecznie, e, brokatowy jednorożcu. Kolejne pytania są od Asiu T V i kilka wykrzykników i spytała się, na ile lubię Gabi. I jak już mówiłam, nie chcę oceniać ludzi, a jaki jest twój ulubiony film? I <laughs> z filmami jest tak samo jak z youtuberami i z piosenkami, też mi się zmieniają, ale powiem szczerze, że tak w ostatnim czasie nie oglądałam jakichś takich filmów, więc nie mam jakichś takich ulubionych, ale z takich programów telewizyjnych, z teleturniejów bardzo lubię Małych Gigantów, Mam Talent. Wydają mi się niektóre takie śmieszne i bardzo lubię właśnie je. Mm, ale z filmów to lubię katastroficzne, takie, które opowiadają o przyszłości, no to chyba takie, ale nie lubię horrorów, horrorów nienawidzę. Dalej y, są pytania od użytkownika, który nazywa się Zbieram na przycisk YouTube'a, daj suba.
E, no poczekajcie, dam mu suba, będzie fajnie. No zobaczcie, dałam subskrypcję. Więc e, pozdrawiam, czy to widzicie, ale dałam subskrypcję. E,
Pierwsze, co kolekcjonujesz? Kolekcjonuję woski i świeczki zapachowe, balsamy, ogólnie produkty do ust. Um, kolekcjonuję też porcelanowe aniołki i też takie z wosku albo coś takiego, no ale takie rzeczy bardzo lubię. E, drugie, co byś zrobiła, gdyby stado misiów żelków wparowała ci do pokoju?
to pytanie jest dziwne, ponieważ po prostu bym je zjadła. A wy wiecie, co zrobię, gdyby wam mi stado mi się w żelków parwało do pokoju? Napiszcie w komentarzu, ja bym je zjadła na sto procent.
Jakim programem montujesz? E, mam dwa programy, jeden jest Movie Maker i on jest bezpłatny, a drugi jest e, Pinacla i on jest już płatny. Mm, dalej, czym nagrywasz? Kamerą i może kiedyś nagram o niej dokładny filmik, bo w sumie nie wiem, jest to kamera Panasonic, ale nie znam dokładnych tam namiarów na tą kamerę. I ostatnie pytanie, jaki masz telefon? I mój telefon jest to H T C sześćset dwadzieścia. Myślę, że to na tyle w tym filmiku. Chciałam się z wami pożegnać. I mam nadzieję, że zostawicie łapkę w górę, zasubskrybujecie mój kanał, jeżeli jeszcze tego nie robicie, oraz skomentujecie. I mam prośbę, abyście w komentarzach pisali właśnie pytania do kolejnego Q and A, który myślę, że pojawi się niebawem. Do, do zobaczenia, to cześć!